Rusza kolejny etap budowy. Budynek budujemy zgodnie z nowym projektem, który zaakceptował nam konserwator. W nowym obiekcie zastosujemy najnowsze technologie typu, tak jak w pierwszym, stację uzdatniania wody. Planujemy wybudować panele fotowoltaiczne na dachu obiektu, tak aby mogły zasilać prąd na potrzeby wspólnoty, czyli klatki schodowe, oświetlenia zewnętrzne, zasilanie wind. W tym roku planujemy oczywiście wyjść z ziemi, wybudować poziom hali garażowej i myślę, że uda nam się wybudować jeszcze poziom parteru. Jestem bardzo zadowolony z przebiegu i z terminowości tutaj naszego wykonawcy, który buduje stan surowy. W dniu dzisiejszym układamy pierwszy strop nad parterem, który jest w technologii prefabrykowanej. Stan surowy planujemy zakończyć do końca kwietnia. Natomiast jedyne, co może nas zatrzymać, to kalendarz, bo zbliża się zima. Mamy nadzieję, że ta zima będzie bardzo łagodna, tak abyśmy mogli pracę kontynuować.
Generalnie na tą chwilę kończymy stan surowy. Jak widać za moimi plecami, za chwilę będziemy układali ostatni strop. W tym samym czasie w niższych kondygnacjach trwają prace wykończeniowe. Jak widzicie Państwo, na poziomie piwnicy trwają prace wykończeniowe, a tak naprawdę one się kończą. Roboty instalacyjne są bardzo wysoko zaawansowane. Na ciągach komunikacyjnych zaprojektowaliśmy wełnę dla lepszej izolacyjności akustycznej między korytarzami a mieszkaniem. W tej chwili widzicie Państwo pion kanalizacyjny. Jest on wykonany z rury niskoszumowej, co ma też bardzo duży wpływ na akustykę spływającej wody z wyższych kondygnacji. Oczywiście ten pion zostanie zabudowany, tak aby nie było tych rur widać, mówiąc w prosty sposób. Dodatkowo mogę powiedzieć Państwu, że wszelkie instalacje w danym lokalu mieszkalnym będą udokumentowane w postaci zdjęć, tak aby chociażby przy wierceniu, montażu karnisza można było uniknąć wiercenia się w ten przewód. Myślę, że można się pochwalić grubością styropianu, jaki zastosujemy na tym budynku, bo będą to dwie grubości. W okładzinach ceglanych będzie to grubość 26 cm, pozostała część to będzie styropian grubości 18 cm grafitowy. Jako ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że winda jest całkowicie odizolowana od budynku. Ona łączy się tylko z budynkiem na poziomie fundamentu. Wygłuszona jest wełną grubości 3 cm po to, aby zachować jak najlepszą akustykę między jeżdżącą windą a mieszkaniami. Podpisałem umowę na dostawę i montażu instalacji fotowoltaicznej na dachu drugiego budynku. Będzie mocy 50 kW, co pozwoli na zasilenie wszystkich części wspólnych, oświetlenia hal garażowych, zasilania wind, parkingu, co należy traktować jako korzyść dla mieszkańców, lokatorów, właścicieli mieszkań w naszym budynku. W tej chwili prowadzone są prace, a w zasadzie ich końcówka, takie ciężkie przygotowanie terenu pod przyszły parking, chodniki. Jak widzicie Państwo, te prace dość szybko postępują na tej inwestycji. Chciałbym też przy tej okazji zaprosić potencjalnych klientów do kupna mieszkań, bo jest jeszcze kilka wolnych, więc serdecznie zapraszam do naszego biura sprzedaży, który mieści się w pierwszym budynku. Można powiedzieć, że na placu budowy zaczyna robić się bardzo ładnie. My bardzo cieszymy się z tego projektu, bo wygląda on naprawdę bardzo ładnie. Jako ciekawostkę chciałbym powiedzieć Państwu, ile materiałów wbudowaliśmy na tą inwestycję. Pustaków silikatowych wbudowaliśmy prawie 29 tysięcy sztuk. Stali 297 ton. Betonu przemysłowego 2380 metrów sześciennych. Styropianu wbudowaliśmy 1270 metrów sześciennych. Różnego rodzaju przewodów elektrycznych 100 tysięcy metrów bieżących. Przybliżona waga całego budynku to 13 500 ton. Dodatkowo powstanie tutaj plac zabaw, który myślę, że za około miesiąc udostępnimy go dla mieszkańców pierwszego oddanego do użytkowania budynku.